PSZOK w Komprachcicach znowu otwarty. Po trzymiesięcznej przerwie związanej z generalną przebudową PSZOK-u do punktu znowu ustawiają się kolejki. Utwardzono plac, wymieniono ogrodzenie, postawiono nowe kontenery i wagę.
Bardzo dobrze. I Bogu dziękuję, że jest, że ludzie nie wysypują do lasu tych śmieci i nie udeptują gdzieś na łąkach obok domów. To jest najważniejsze.
To bardzo cieszy, że ustawiają się kolejki, bo to jest dowód na to, że mieszkańcy mają w swoich głowach właśnie taką informację zakodowaną, że jest w gminie takie miejsce, gdzie mogę bezpłatnie przywieźć wszystkie odpady i zostaną one przyjęte. Jeżeli tego PSZOK-u by nie było i nie funkcjonowałby w dobry i nie będzie funkcjonował w dobry sposób, to będzie oznaczało, że te śmieci wylądują gdzieś. Gdzie? Wszyscy wiemy. W rowach, lasach, gdzieś tam na poboczach.
Nowością jest kontener na tak zwane drugie życie odpadu.
Mieszkańcy mogą tutaj przywieźć rzeczy, w cudzysłowie, które dla nich stanowią odpad, a dla kogoś innego mogą stanowić cenny przedmiot, który można wykorzystać jeszcze w domu. Także jest to bardzo fajne. Zapraszamy mieszkańców do korzystania z tej możliwości, aby jeszcze ktoś mógł skorzystać z czegoś, co danej osobie już jest niepotrzebne.
Do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych przyjmuje się odpady komunalne oraz inne odpady z gospodarstw domowych z przeznaczeniem do unieszkodliwienia lub odzysku.
Co do ilości możliwości skorzystania, to nie ma limitu. Można przywozić kilka razy dziennie, znaczy w dniach oczywiście, kiedy jest otwarty. Limit dotyczy tylko odpadów budowlanych i odpadów wielkogabarytowych. Jeśli chodzi o odpady budowlane, to jest 300 kg na gospodarstwo domowe rocznie, a jeśli chodzi o gabaryty, to jest 400 kg.
PSZOK przyjmuje odpady tylko od mieszkańców gminy Komprachcice po uprzedniej weryfikacji. Warto pamiętać o tym, by odpady dostarczane do PSZOK-u były posegregowane.
Idea PSZOK-u polega na tym, żeby właśnie był zestaw kontenerów, opisanych kontenerów i tak jak tutaj widzimy, poszczególne frakcje śmieci są wrzucane do odpowiednich kontenerów. Nie jest to wszystko zmieszane, tylko rzeczywiście posegregowane od betonu, od gruzu, poprzez bio, poprzez plastiki. To wszystko wtedy ma sens, kiedy rzeczywiście jest segregowane w ten właściwy sposób i dodatkowo jeszcze w momencie, kiedy mieszkańcy przywożą, co gdzieś nadmiar właśnie ląduje na ziemi, łatwo poprzez tą utwardzoną powierzchnię to wszystko właśnie pozbierać i resztę wrzucić do kontenera.
Do PSZOK-u nie są przyjmowane zmieszane materiały komunalne zawierające azbest oraz części samochodowe za wyjątkiem opon z samochodów osobowych.